I my tu chcemy popytać Józefa Brodę z Koniakowa, którego no już z dwadzieścia roków temu minister kultury odznaczył srebrnym medalem zasłużony dla kultury Gloria Artis. Józef nos wprowadzi w klimat, nastrój tego wydarzenia, bo to jest pierwsze takie, co organizujemy z leśnikami. Leśnicy nos wspierają już długi czas. Na teraz my pomyśleli, że jako za dwa roki będą świętować stulecie lasów państwowych, to pasuje, żeby co roku lepiej się integrować i jakieś nowe rzeczy wymyślać i proponować. Także jest tu stanowisko Nadleśnictwa Węgierska Górka i wszyscy mogą skorzystać z tego, co leśnicy oferują i z ciekawości o lasach, ale i też wypraktykować. Zima idzie, po zimie będzie wiesna, co by jakie klotki dla ptoków budować. Te różne atrakcje będą w trakcie tego wydarzenia. Teraz pytamy Józef Broda. No też ma już parę roków i życiorys jako twórca, jako góralski artysta, no mo przebogaty. Tych wyróżnień mo i tu na Śląsku Cieszyńskim i w Polsce, ale znany jest też z tego, że długie roki prowadził festiwal w Kazimierzu Dolnym, no i trzydzieści roków już też prowadzi piękny międzynarodowy festiwal Dzieci Gór w Nowym Sączu. Może co jeszcze powie, ale na pewno i zagro, i zaśpiewo, i całą swoją filozofię na temat przyrody, życia takiego zgodnego między ludźmi też wam tu wyłoży. Józefie, pytamy pięknie.
Człowiek i natura. Kiedy się bardziej zmienią? Czy natura w naturze, czy człowiek? No i teraz to jest pytanie. Pytanie w każdym czasie. A wiecie, co gołąb myślił o tym?
A wrona powiedziała gołębi, tuś się pomylił. Kruk dodał jeszcze swoje spostrzeżenie, a wiewiórka opisała to tak. A żaby, jak zaczęły opisywać swoje horyzonty i przemyślenia, a krasnoludek powiedział, że szykuje się do opisania opery i stworzył taką gitarową opowieść, a było to tak, zagrał na gitarze. No jaki to jest związek człowieka i natury? Po franciszkańsku: pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami. Chwalcie Go i dziękujcie Panu tutaj za tą społeczność, za to piękne niebo, za ten tu wiaterek. Moi kochani, człowiek i natura. Ojcowizna. Ojcowski dom to istny raj. Dar Ojca Niebieskiego i choćbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Tu się dziecino pierwszy raz do matki uśmiechnęła, tu się uczyła Boga znać, tuś modlić się zaczęła. Tutaj na każdym kroku cię oczy ojcowskie strzegły. Tutaj w zabawach ciągłych ci dni twoje młode biegły, a kiedy przyjdzie wynieś stąd i odejść świat daleki, ojcowski dom dziecino miej w pamięci swej na wieki. Ojcowizna, pamięć, ukorzenienie swoje w kulturze, swoim domu, swoim placu, przy swoim lesie.
Tak to wygląda. Z jednej strony ciekawość świata, a z drugiej strony tęsknica za rodzinnością. I to jest ten związek człowieka z naturą. A coś i wiem na ten temat? Bo jak żech miał piętnaście roków, to mnie wyciepali dwadzieścia kilometrów od niemieckiej granicy, bo tam brat miał nakaz pracy jako belfer fizyki i tam się mi kozali uczyć. A ja już w piekarni robił. Bułki kręcił, ale rodzicielskie powinności były takie. I kiedyś Kiejżek przyjechał do chałupy i mówię: mamuś, może bych miał spokojniejszy żywobyci, gdybyście mi nie kozali się uczyć. A mama złożyła ręce i mówi: Józik, krom tej duszy swojej przestań żrystać. No właśnie, bo któż to wie, bo jako dziecko zafascynowany żech był tym, co w kuźni było. Twardość żelaza włożone do ognia i kowal robił z nim, co chciał. I teraz myślę, że te powinności, że przez przypadek został nauczycielem, ja jest takiego negatywnego naboru, wiecie? Ale jak żech se powiedział, skoro już tak Pan Buczek Wierchni powiedział, że już ich będziesz między dzieckami, no to se przypomniał takie stare powiedzenie. Nie pamięto wół, jak cielęciem był. A ja powiedział se tak: jak chcesz być między dzieckami, wole stary, to musisz pamiętać o swojej cielęcości. No właśnie, bo to jest istota moich zmagania. Pamiętam, jak żech miał jedenaście roków, żech stanął między kolegami pastuszkami. Tata miał dwadzieścia hektarów w jednym kąsku ziemi. Ziemia piątej, szóstej klasy nie było to byle co, bo pług trzeba było dzierżeć, a byle jaki kamyczek to wyciepował na wierch. czternaście krów dojnych, porę cieloków i trzeba se było radzić. Trzeba se było umieć zagospodarować w samotności. Jak się rano wygoniło o czwartej, o piątej niekiedy już bydło na pastwisko, to trzeba było się podziwać, zbadać, czy je są.
O. I ktoś się tam odezwał, tam była Jewka, tam był Jano i już nie był, nie był sam. Człowiek i natura, niebo i ziemia. Bez mała jako dziecko, ja tego nie pamiętam, ale naprzód, że rozmawiał z gołębiem, z ptoszkami, a potem dopiero z ludzkim językiem. A skoro żech wiedział o tym i żech miał swoje przeżycia, chłopcy, jak że będę wielkim chłopem, to będę chciał być trzeźwym chłopem. I żech wiedział, że idę między dziecka i uczę ich wyboru. Krasiński napisał taki piękny tekst. Wszystko nam dałeś, co dać mogłeś, Panie, żywot najczystszy, a więc godny krzyża. I krzyż lecz taki, co do gwiazd twych zbliża, najczystsze dałeś w czasie powołanie. Tchem dzieje świata, Tyś przegiął jak kłosy, dla pełniejszego dla nas zewsząd żniwa. Ziemiś nam ujął, a spuścił niebiosy i serce Twoje nas zewsząd przykrywa, lecz wolną wolę musiałeś zostawić, Ty bez nas samych nie możesz nas zbawić. Wiedzieć to już w starożytnym świecie Kwintylian powiedział, nie znaczy czynić. I on też powiedział, że długa droga przez teorię, a krótka przez przykład. Po co tela mówimy? Jak już przeszło dwa tysiące roków temu filozofowie z tamtych przedchrystiańskich czasów mówili, że przykład, mamo, tato, bardziej przykładem. Jose jako dziecko nie umiał z tym poradzić. Ojciec dla mnie był jak Bóg, a jak wypił, ja był jako dziecko bezradny. Nie rozumiałem tego. Tymu, chłopcy, jak będę wielkim chłopem, to będę chciał być trzeźwym chłopem. I on nie ma abstynentem. W psalmicznym przekazie jest taki zapis. Wino jest radością dla strapionego ducha. A święty Paweł mówi, pijanice nie osiągną Królestwa Niebieskiego. No i ta miara. Uczyć granice. Jako to jest? Co to jest korzystać z tego świata? Jest taki tekst.
Jakże się zaczął zajmować dzieckami, to zaczął chladać, wiecie czego? Co w tekstach z tej łąki, z ludu, z serca, z tej urobionej ziemi jest blisko Platona, Sokratesa i Arystotelesa. Posłuchajcie, taką pieśń. A to nasze pole pięknie jest orane, łorali go hej nasi pachołcy, a mieli konie branne. Spróbujcie. Łorali go hej nasi pachołcy, a mieli konie branne. Łorali, łorali, tata się im dziwoł, a nad nimi hej, a nad nimi hej, skowronek pięknie śpiewał. A nad nimi hej, a nad nimi hej, skowronek pięknie śpiewał. Czy nasze żywobycie nie ma podobne do oracza? Że każdy dzień to odłożono skiba. A czy to nie jest podobne do tego, że kiedy bierzesz pług do ręki, to się nie oglądaj za siebie? Patrz tego, co jest tu. Widzicie? To jest ten związek człowieka z naturą. A czyż ojciec nie oddał swojej gazdówki, na której się tropił, a jego synowie już łożą tą ziemię, a on się dziwo do nieba, czuje niebo i czuje zapach ziemi. Kontempluje siebie tu i tam. I to jest ten związek. Czy my są stela? Na Cieszyńskim często ludziom mówię, posłuchaj, nie mów, żeś jest stela, bo niekiedy to jest początek pychy, bo chcesz być lepszy od tego nie stela. I mam pomysł na mój nagrobek, bo pół roku temu, właśnie półtora, pół drugo roku temu moja Marysia odeszła. Ona z Niedobczyc, on spod Lipowskiego Gronia. Nie Stela.
Ukochali ziemię i ludzi. Czy jesteś Stella? Przecież tam patrzymy, bo tam jesteśmy, z tamtela. Widzicie? Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Daj każdemu, daj nam na każdy czas, daj chleba. Panie, niech duch Twój modli się we mnie, bo życie pachnie jak chleb, bo życie może być jak chleb. Miedźugorie. Miałem spotkanie z narkomanami w Cenacolo. I wlozłem do świątyni i naroz się coś ze mną dzieje. Ojcze nasz, Otcze nasz, Paternoster, cały świat mówi pańską modlitwę. I wszyscy kończą w tym samym czasie amen. Kiedy amen, to ja dotykam posadzki, a potem się unoszę do góry. To było moje uczucie. Przyjechałem do chałupy i ten tekst powstał. I ta słomka, po to, żeby pokazać, jak prędko przemijamy. Panie, niech duch Twój modli się we mnie, bo życie pachnie jak chleb, bo życie może być jak chleb. Daj nam na każdy czas, daj chleba, tego Twojego nieskończonego, z chłodu Betlejemu, krzyża cierpienia, glorii zmartwychwstania, w niebo wstępowania, z Tobą bytowania. Daj nam na każdy czas, daj chleba. Ludzie, podziwiajcie się. Pandemia minęła, a witamy się tak. Zauważyliście to? A przeca witaczka je tako. Jak przez trzy cztery roki nas zmienił świat. Idę do człowieka z taką pięścią. To jest zaprzeczenie otwartości. To jest zaprzeczenie tego, że nie atakuję, idę do ciebie nie z nożem i nie z tarczą. Nie będę się bronił, idę do ciebie taki, z mamy, z taty, z jego woli, ze świata, z tego drugiego człowieka. Ja już kończę. Kasprowiczem. Posłuchajcie.
Jakżech miał dziecięce w pamięci wyobrażenia o tym instrumencie, a dopiero po trzydziestym roku cygon z Milówki zrobił mi brąble. Dziecięcość, ziemia, przemijanie i rośnięcie. I po trzydziestym roku żech spełnił to słyszenie. No przeca nie brąblu już tela po nim, taki robotny, taki szykowny, a ty furt mu coś dokuczosz. Nie brąblu już tela po nim. Brąbla. Chciałbym otwierać dziś serce, jak wiosennego rana. Otwiera bramy kościoła ręka zakrysty Jana. Chciałbym, aby promienie rozbudzonego świata wpadały w tę moją świątnicę, jak rzeka, co w morze ulata. Niechże odbiera mój kościół po wszystkie ściany do pował, gdziem wielki ołtarz dla niego swoich uwielbień zbudował. Może na on czas gdy wnętrze taka mi jasność zaleje, jasną zobaczę źrenicą, że się spełniają nadzieje, że ten, który sam jest jasnością i lubi wiosenną radość, do mej wstępuje katedry, co tak mu czyni zadość. Mój czas minął, ale jeszcze sięgnę, bo to był mój pierwszy instrument, dziesiąty, jedenasty rok życia. Pastwisko, a moim mistrzem był o pół roku młodszy pasterz z Brennej. Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami. Piękne dzięki.
Bóg zapłać Józefie. No jest ta nasza kultura, wyższa cywilizacja. Rozgrzał nas trochę, bo w tej tradycji wierze naszej to jest ten łogień, co trzyma człowieka. I popytałbym teraz pięknie naszych gości.
Czy mogę jeszcze, bo żeś tyknął jednego momentu. Kultura. Nie dejcie se wmówić, że jest kultura wysoko i kultura nisko. Albo mnie coś bierze i chcę to przemyśleć, chcę to oswoić, tak jak w Małym Księciu, że mnie już tu nie będzie, ale te łany zbóż ci będą przypominać mnie. Albo zachwycam się Guerniką Picassa, Ociepki czy Nikifora. Albo mnie coś bierze, albo nie. Bo w każdym tworze, czy to robi chłop, baba, czy wielki artysta, albo jest cząstka tego ducha, bo jesteśmy stworzeni na obraz. I jak się uda to przechwycić, to to jest to. Nie ma cosike wysokiego i cosike niskiego. Nie wierzmy w to.
I tak myślę, że do tego to motu jeszcze Józef ze sobą gajdy. Może będą przygrał teraz, a ja bych popytał i pana posła, pana wójta, pana dyrektora, księdza kapelana, laureatów, co by się trochę poruszać i łospolić naszą watrę. Bo to jest dobry czas, żeby my się i przy ogniu grzoli, a będzie ciepło od ognia, to i znajdzie się ciepło z jakiejś strawy, którą panie przygotowały, a później spokojnie, powolutku ten piękny program, co przed nami, będziemy realizować.
Daj Boże, żeby zagrały, wiecie, bo to jest kapryśny instrument, ale spróbuję.
Na groniach sałaszach swoboda, swoboda, wieter chokoci łoni, a w potoku woda szumi, hej, swoboda. Swoboda, swoboda, tyś moja uroda, rosła żeś z groniami, rośnij razem z nami. Hej, swoboda! Wiem już, co to jest uroda, radość, miłość i swoboda. Mama, tata i rodzina, swoje gniazdo i dziedzina, słońce, drzewo, w lesie cisza, łąka, serce, polne wonie i pełne dobroci dłonie. Miłość taty, miłość mamy, kocham siebie i świat cały. Swoboda. Piękne dzięki.